Trzy tynki. Dwóch fachowców. Jedno wyzwanie.
No ale po co ta dramaturgia? Dziś są z nami Jacek i Rysiek. Czołem, panowie.
Cześć!
Cześć. To zacznijmy jak w teleturnieju telewizyjnym. Skąd do nas przyjechaliście?
Ja przyjechałem z Szamotuł.
Ja przyjechałem z Turzy. To taka mała miejscowość w Małopolskim koło Gorlic.
A jak długo w branży?
A mniej więcej tyle, co Jacek ma lat, 25.
A ty, Jacku?
A ja od 5. Wcześniej zajmowałem się ogrodnictwem.
No to ciekawy zwrot akcji. Przed Wami dwa różne tynki, najczęściej wybierane przez fachowców. Otwórzcie wieka. Czas, by wymieszać tynki. Zapraszam Was do stanowisk i wymieszajcie produkt. W takim razie czas na to, co fachowcy lubią najbardziej, czyli aplikacja. Panowie, zostawiam Was samych do dzieła.
To sprawdźmy, jaką mamy gęstość. No, u mnie się dość trzyma fajnie. Ciebie widzę, więcej leci.
U mnie więcej spada, widzisz?
Mhm. Będzie lepsze do nakładania. Tak mi się wydaje. Dobra.
Nałóż może dwie kielnie na pacę i zobaczymy, ile wyjdzie z jednej pacy.
Dobra.
U mnie wyszło tyle z jednej pacy, a u Ciebie?
No ja mam trochę więcej. No, spróbujmy może na całej ścianie, ile wyjdzie.
To po położeniu całej ściany zobaczymy.
No jak tam u ciebie ze spadami?
No powiem Ci szczerze, że u mnie jest tego dużo. W porównaniu co do Ciebie, to
No u mnie nie jest źle, nie, ale... Dobra, no to co?
zabieramy się za fakturowanie.
Fakturujemy, mleczko dajemy na dekle, nie?
Okej.
Zobaczymy ile spadnie.
No, widzę, że ten etap mamy już za sobą. Jak Wasze wrażenia?
U mnie aplikacja była dużo gorsza z racji tego, że było dużo spadu, trudniej się go nakładało, a z kolei fakturowanie było dużo lepsze, było dużo mniej mleczka niż u kolegi na jego tynku, a u mnie też wychodziło to troszeczkę, można powiedzieć, lepiej.
A jak u Ciebie, Ryśku?
No w moim przypadku aplikacja była na pewno lepsza. Nie ma odpadu, nie ma dużo odpadu.
Czyste stanowisko pracy, więc nie ma odpadu.
Z fakturowaniem było gorzej, materiał ciężko się zacierał, ciągło się za pacą, także Do końca nie jestem zbytnio zadowolony.
Czy zgodzicie się ze stwierdzeniem, że są produkty łatwe w aplikacji, lecz trudne w fakturowaniu i odwrotnie, trudne w aplikacji, lecz bardzo proste w fakturowaniu?
Tak, jak najbardziej.
Tak, dokładnie.
W takim razie mam dla Was niespodziankę. Zajrzyjcie za ścianki.
Cóż to takiego?
Panowie, widzę zainteresowanie. Oto nasz nowy tynk Gemini RS, tynk silikonowy w ofercie Atlas. W takim razie przystąpmy do testowania właśnie tego produktu. Zapraszam na stanowiska, by wymieszać produkt. W takim razie, aby testu stało się zadość, zapraszam do aplikacji.
No dla mnie na razie rewelacja.
Nałóż może piekielnie sobie na pacę. Zobaczymy, ile uda nam się zrobić. No powiem Ci, że tym razem dużo więcej niż w poprzednich produktach.
No, widać różnicę.
Powiem Ci, że aplikacja super. Zobaczymy, jak wyjdzie w fakturowaniu.
No to próbujemy.
No, widzę, że teraz poszło znacznie sprawniej. Panowie, w takim razie jak oceniacie ten produkt?
No powiem Ci szczerze, że aplikacja dużo łatwiejsza w stosunku co do tamtego produktu, dużo mniej odpadu. A jeżeli chodzi o fakturowanie, no to podobnie jak w poprzednim produkcie, mleczka porównywalnie do tamtego. Jeżeli chodzi o zacieranie, no to też dużo łatwiej to po prostu się wykonywało i szybciej.
A jak u Ciebie, Ryśku?
No w moim przypadku aplikacja bardzo podobnie, ale jest kolosalna przepaść przy zacieraniu. Jednak dużo szybciej, nie ciągnie się, mniej mleczka do ściągnięcia, czyli jakoś sam czas wykonania finalnego jest dużo krótszy moim zdaniem.
Czy polecicie ten produkt swoim kolegom po fachu?
Tak, zdecydowanie tak.
Tak, jak najbardziej.
W takim razie polecamy produkt Gemini RS. Ja Wam dziękuję za udział w tych testach.
Dzięki.
Dzięki.
A Was zapraszam już na kolejne testy wkrótce. Cześć!